Widzowie, nie uwierzycie, kupiłem karnet zadymiarski i teraz mam dużo nagród. Dobra, klucz Buffy. I co, i będę mógł kupić Buffy dla Frank. Nie wiem, co to nam Buffy dają. O, mamy 100 game'ów! Dobrze, 500. O, klucz przebrania. No. Nie, nie muszę przebrań. Najpierw chodzi. O, Pierce, klucz zadymiarza. O, skarbiec nagrody. Pierce. Siema. Siema. Ja nie mogę, już mamy Pierce'a odblokowanego!
Justice makes a splash.
Ja się jaram, nie? Muszę nagrać testa. Ale to w osobnym odcinku. To jest inna historia na osobny odcinek widzowie. Dobrze, i mamy następnego tutaj. Lecimy w to. Dobrze. No, tylko Star Drapiko. Mamy od Drapiko. Uuu, ile mam tutaj tego wszystkiego, nie? Czuję się, jakby wykupił normalnie najlepsze co istnieje w grze. A niedługo będę mógł odblokować Draco, tak jak już mówiłem. <clears throat> A potrzeba 4 takich kluczy. O! Szybko! Ikonka. Nie, ja mogę ulepszyć cały bank zadymiarzy normalnie w Roblox. Odbieramy gemy. Dobrze, że wypłaty wielkie.
Mythic.
Mityczny. Aha, dobrze, spodziewałem się tego szczerze.
Super rare.
Dobrze. I okej. Mamy 222. No, epicki.
Epic.
Okej.
Epic.
Epicki. I co? I okej. Super. A. Mythic. Legendary. Błagam. Nie. Ja źle widzę, widzowie.
Mythic.
Ja źle widzę. 500 na spajka. 298. Nie wiem. Zaraz odblokujemy. A wszystko przyjdzie. Nie? To pewnie niedługo będę mógł to wszystko odblokować, nie? I ten karnet zadymiarski czujemy się jak najlepiej dosłownie, nie? Nie. To jest najlepsze, co do tej pory widziałem. Niedługo będę miał spajkę. Ja nie mogę. Jestem w siódmym niebie po prostu. Jestem dokładnie w siódmym niebie.
Perimeter secure.
Jeszcze Pierce'a sobie ulepszę za to wszystko.
Who's close, punk?
Zmarnuję to na ulepszenie kubka. No i hipera, i pięknie. Jesteśmy w siódmym niebie. Będę mógł się pochwalić Piotrkowi na przykład. Ja normalnie jestem w siódmym niebie. Życzcie mi powodzenia, bo ja wam życzę. Może to będzie drugi klucz zadymiarza. Nie wiem, czy się da coś jeszcze odblokować. No. Dobrze, tak więc widzowie, zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem, jeżeli też macie karnet zadymiarski. Pa, pa! I widzimy się w następnym odcinku.